Zieleń to dziś inwestycja w zdrowie, komfort i odporność miasta na zmiany klimatu. To temat, który łączy planistów, projektantów, urzędników i wykonawców. dziewiętnaste Forum Miejska Sztuka Ogrodowa pokazało, że przyszłość miast zaczyna się od zieleni.
Właśnie wydawnictwo Abrys, redakcja Zieleni Miejskiej wraz z partnerami stworzyły taką przyjazną, cały czas rozwijającą się przestrzeń do wymiany wiedzy, doświadczeń.
Wydarzenie jest dla nas czymś więcej niż tylko konferencją, bo jest miejscem spotkań, inspiracji. To, co Państwo, o czym rozmawiacie, o czym się z nami dzielicie, jest dla nas inspiracją do, do organizacji kolejnych wydarzeń, ale też i do, do tego, do tematów, które powinniśmy poruszać na łamach naszego czasopisma.
Muszę przyznać, że forum dla mnie to coś więcej niż konferencja. To spotkanie ludzi, którzy wierzą, naprawdę wierzą, że zieleń może ulepszać nasze miasta. Nie tylko w sensie estetycznym, ale także klimatycznym i społecznym. Tegoroczne hasło Zieleń plan na lepsze miasto brzmi trochę jak manifest, bo każdy z nas, niezależnie od tego, czy projektuje, sadzi, czy zarządza przestrzenią, tworzy swój fragment tego planu.
Forum tradycyjnie towarzyszyło Międzynarodowym Targom Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu Gardenia.
Każde targi Gardenia mają e, swoją myśl przewodnią. W tym roku rzeczywiście mocno postawiliśmy na e, biznesową e, jej część. W zasadzie można powiedzieć, że każda edycja na, na tym biznesie się opiera, ale w tym roku również sporo florystycznych pokazów, mistrzostw, występów mistrzów Polski, Europy. E, na pewno targi Gardenia, możemy powiedzieć, że wracają po tym pandemicznej przerwie. Grubo ponad dwustu wystawców z kilkunastu krajów, a więc mamy tutaj bardzo bogatą, ciekawą ofertę zarówno producentów materiału roślinnego, jak i akcesoriów, narzędzi, urządzeń służących pielęgnacji, również i odrobina chemii, także nasion, więc jakby wszystko to, co w ogrodzie i terenie, i na terenie zielonym jest potrzebne. Cieszę się również, że ponownie spotykamy się na forum Miejska Sztuka Ogrodowa, które od dwa tysiące siódmego roku realizujemy wraz z wydawnictwem Abrys i redakcją Zieleni Miejskiej.
dziewiętnaście lat to jest kawał czasu. Obserwuję oczywiście rozwój tej, tego wydarzenia, tego forum, które zaczęło się jako seminarium w dwa tysiące siódmym roku. Dzisiaj jest to uznana pozycja w programie i kalendarzu ludzi, dla których ważna jest przestrzeń zielona w terenach miejskich, obszarach miejskich, gminach, miastach, miasteczkach. Także cieszę się i mam nadzieję, że będziemy kontynuować w kolejnych latach i za rok będziemy obchodzić wspólnie jubileusz dwudziestolecia.
Tegoroczna edycja forum koncentrowała się na świadomym projektowaniu dla zdrowego miasta, takim, które łączy piękno z funkcją, inkluzywność z jakością i estetykę z troską o środowisko. Nie zabrakło wystąpień poświęconych zmianom klimatu i doborowi roślin.
Każde wystąpienie staram się odwoływać do zmian klimatycznych, bo bez tego no, no nie ma przyszłości, my nie wiemy, co się dzieje. Gdyby zmiany klimatu były liniowe, czyli tylko gdyby rosła temperatura, sprawa byłaby prosta. Ale wiemy, że będą i okresy chłodne, to jest raczej taka destabilizacja klimatu. Najprostszym rozwiązaniem wydaje się sadzić gatunki obce z cieplejszych rejonów klimatycznych, ale to jest błąd, bo wiemy z przeszłości, że, że to się nie sprawdziło, wiele gatunków było inwazyjnych, te gatunki zdewastowały nasze ekosystemy, a wciąż mamy gatunki rodzime, których nie wykorzystujemy w sposób właściwy. Nawet jeżeli sadzimy gatunki rodzime, to sadzimy drzewa pochodzące ze szkółek, które są bardzo jednorodne genetycznie.
Naukowa wiedza, praktyczne rozwiązania i odrobina pokory wobec natury to właśnie sedno miejskiej sztuki ogrodowej.
Przyjechałam do Poznania na forum głównie ze względów zawodowych, ponieważ jestem związana z zielenią miejską. Bardzo chętnie poznałam z drugiej strony temat łąk kwietnych, które w moim mieście są już realizowane. I chciałam zasięgnąć też wiedzy z innego źródła.
To właśnie tutaj rodzą się pomysły, które zakwitają w miastach. Forum pokazało, że zieleń w miastach to inwestycja w przyszłość, to wspólna praca naukowców, projektantów i zarządców, którzy tworzą miasta przyjazne mieszkańcom. Dziękujemy za udział w tegorocznej edycji forum i zapraszamy za rok, by znów porozmawiać o tym, jak kształtować plan na lepsze jutro.